Idea wiodąca jest taka, żeby ten język niemiecki, szczególnie w województwie lubuskim, w Zielonej Górze, nie tylko rozpowszechnić, żeby zachęcić młodych ludzi do nauki języka niemieckiego, dlatego że język angielski broni się niejako sam. Język niemiecki w tej przestrzeni geograficznej ma swoje uzasadnienie. Chcielibyśmy, żeby młodzi ludzie przekonali się, że warto zgłębiać wiedzę językową i żeby, powiedzmy, w jakiś sposób zachęcić ich do studiowania tego języka w przyszłości. Studiowanie języka wymaga jak gdyby no, przede wszystkim też pewnego zacięcia, czy pewnej, nazwijmy to, namiętności, tak? Więc staramy się, powiedzmy, tutaj tym młodym ludziom taką namiętność zaszczepić już, powiedzmy, w tej fazie, czyli powiedzmy w fazie, gdzie podejmują swoje życiowe decyzje związane po prostu też z wyborem kierunku studiów.